Ale no Dubois z kolei mówił, jestem młodym lwem i cytował, krzyczał prepare, prepare, fight, destruction. Przygotowanie, przygotowanie, walka, destrukcja. Przemek.
Zobaczymy, bo to przed walką to jest wszystko łatwo powiedzieć.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty. Cześć, witam Was serdecznie i witam moich cennych gości. Zbigniew Raubo.
Dzień dobry i pozdrawiam kibiców.
No i Przemek Saleta, kto by inny.
Dzień dobry.
Słuchajcie, temat rozmowy jest jeden, nasuwa się sam. dziewiętnastego lipca na stadionie Wembley pojedynek Oleksandr Usyk kontra Daniel Dubois. Rewanż w pierwszej walce na Stadionie Olimpijskim we Wrocławiu w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wygrał Usyk przez nokaut w dziewiątej rundzie, ale było wiele kontrowersji. Ukrainiec był na deskach po ciosie w tułów. Sędzia uznał, że to był cios poniżej pasa i Usyk odpoczywał przez cztery minuty. No moje odczucie było inne, że cios nie był poniżej pasa, ale w pas. Tak samo myślał Paweł Skrzecz, który kilka razy, właściwie ja mówił, że kilkanaście razy oglądał powtórkę w telewizji, jak był w T V P i uważał, że cios był ok. Dubois nigdy nie pogodził się z tą decyzją. Jak wy uważacie, Zbyszek?
Po pierwsze, cios był taki, jaki był. Sędzia, jeżeli mówimy, że cios był poniżej pasa, powinna być ostrzeżenie. Jeżeli nie było, powinien liczyć Usyka, nie wstaje na osiem, jest nokaut. I, i koniec, dzisiaj możemy gdybać. Tak. Dla mnie lepszy w tej walce od początku do końca był Usyk. To nie podlega wątpliwości. W rewanżu będzie tak samo.
To do tego jeszcze dojdziemy. Przemek?
Moim zdaniem był to cios poniżej pasa. Może inaczej, nie był to cios w jądra, ale był poniżej pasa w podbrzusze, i więc też był, też był zakazany. I zresztą jak się obejrzy walkę Dubois z Millerem, no to widać, że on ma takie ten, tendencje, żeby, żeby tak uderzać. Natomiast oczywiście każdy widzi to, co chce widzieć i nie ma co się oszukiwać. Z różnych kamer mogło to różnie wyglądać. Zależało to tylko i wyłącznie od kąta, pod którym kamera była ustawiona. Natomiast no, zakładam, że sędzia był najbliżej, najlepiej to widział, zadecydował, że uderzenie było niedozwolone, więc decyzja sędziego była słuszna.
Ale nie dał ostrzeżenia.
Słuchajcie, Usyk wnosi do ringu pasy W B A, W B C i W B O, Dubois I B F. Dubois od przegranej z Usykiem odniósł trzy zwycięstwa. Pokonał Jarrella Millera, Hrgowicza i Joshua w piątej rundzie. To będzie druga walka na Wembley o absolutne mistrzostwo świata w wadze ciężkiej. Poprzednia ćwierć wieku temu, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku była, gdy Lennox Lewis pokonał Evandera Holyfielda. I teraz zacytuję może już o tej samej walce opinię Barry'ego McGuigana, byłego mistrza świata. Mówił, że Dubois ma tak mocny cios z obu rąk, że może jednym ciosem rozwalić mur. No tylko yy, yy, pytanie jest, czy trafi, bo Usyk jest cwany, nie pozwoli trafi się czysto i wygra wysoko na punkty. Taka jest opinia McGuigana. Przemek.
Ja się też zgadzam z tą opinią. Myślę, że ta walka może być trudniejsza dla Usyka niż pierwszy pojedynek z racji tego, że no Dubois jest bardzo młodym zawodnikiem. On jest ciągle na, na fali wznoszącej się i ciągle się rozwija. Niewątpliwie będzie bardzo zdeterminowany. Dzisiaj zresztą czytałem jego wypowiedź, że planuje zadawać ciosy gdziekolwiek, nawet nie patrzeć, czy trafi, czy nie trafi, bo te uderzenia są tak mocne.
Mówił, że będzie rzucał zlewem kuchennym w, w, w Usyka.
Natomiast nie obstawiałbym przeciwko Usykowi, bo Usyk w ringu potrafi wszystko i potrafi dostosować się właściwie do każdych warunków, które, które postawi mu dowolny przeciwnik. I myślę też, że przewyższa, znacznie przewyższa inteligencję ringową Dubois i Usyk, którego zobaczymy teraz, może być innym Usykiem niż ten, którego widzieliśmy wcześniej. Dlatego, że Usyk potrafi się dostosować do tego, co ma. On też sobie zdaje sprawę z tego, że jest coraz starszy, więc może zmieniać styl boksowania, jak przykładowo Muhammad Ali, który zupełnie inaczej boksował na początku kariery, kiedy miał świeże nogi i dużą szybkość, a zupełnie inaczej w, w środku kariery czy pod koniec. Po prostu mm, umiejętność, umiejętności pięściarskie Usyka sprawiają, że może skorzystać z dowolnej broni, którą akurat tego dnia będzie miał do dyspozycji.
No, zgadzam się z tobą zupełnie. Usyk to geniusz, a Dubois daleko do poziomu geniusza, co może, co najwyżej może trzymać świeczkę zapaloną w uznaniu geniusza Dubois. Ale to takie geniusza oczywiście Usyka. Dubois w walce z tej pierwszej z Usykiem nie radził sobie z jego poruszaniem, pracą nóg. Defensywa jego była słaba. No, zresztą było to także widać w walce z Joshuą, gdzie wielokrotnie Joshua trafił go sztywnymi jabami, No nie stanie się mistrzem obrony, a zapłaci za agresję. Zbyszek, jak ty uważasz?
No ja Ameryki nie odkryję, jak powiem. Tu w tej walce niewiele może zmienić Dubois i niewiele może zmienić. Ta siła Dubois się może okazać jego przekleństwem. Usyk jest zacwany, to nie jest ktoś, kto będzie stał, czekał, aż mu Dubois łeb urwie. Będzie cały czas kontrolował walkę, a ten będzie chciał głowę urwać i, i sam tą głowę może stracić. Ja jestem zdecydowanie, tu się naprawdę niewiele, to już jest tak dwóch dobrych zawodników, ileś lat trenują, tu nie, nie za bardzo mogą cokolwiek zmienić, nie? To, co mają, muszą to wykorzystać, a że cwańszy, inteligentniejszy jest Usyk, no to go oszuka.
Na pewno y, Dubois będzie próbował trafić, powalić Usyka ciosami w tułów. No ale Usyk z Jakubem Chyckim bardzo pracowali nad wzmocnieniem tułowia Usyka.
Aczkolwiek ja bym nie wykluczał um, powtórki z rozrywki, czyli ciosów poniżej pasa, dlatego że um, no zakładam, że Dubois uważa, że, że ciosy na korpus są słabą stroną, przyjmowanie ciosów na korpus jest słabą stroną e, Usyka, więc będzie próbował, a ponieważ, no tak jak zresztą widziałem to w innych walkach, bije na granicy, to łatwo się pomylić. Sądzę, że po ich pierwszym pojedynku i tamtej sytuacji i różnych, powiedziałbym, niezręcznościach wynikających z tego, jak to się zakończyło, sędzia będzie bardzo wyczulony na takie sytuacje. Tutaj akurat, a propos tego, co mówił wcześniej Zbyszek, sędzia nie mógł dać ostrzeżenia czy minus punktu Dubois, dlatego że za pierwszym razem, jak się uderzy poniżej pasa i nie jest to uderzenie intencjonalne, no to zwraca się uwagę, natomiast nie kosztuje to, nie kosztuje to punkt. Gdyby to się powtarzało, to wtedy można dopiero zabrać punkt, a jak powtarza się w kółko, to w końcu zdyskwalifikować. Ale sądzę, że tutaj e, będzie od e, samego początku sędzia na to uważał. Zresztą podobnie, e, już nie pamiętam w tej chwili, czy to, jaka to była walka, chyba z Grantem Andrzeja Gołaty, który miał reputację, że bije poniżej pasa.
Tak.
I tam sędzia w sytuacji, kiedy uderzył poniżej pasa Granta, zabrał mu punkt już za pierwszym razem.
Za pierwszy, tak.
Ale to właśnie po to, żeby trochę tych zawodników steroryzować i trzymać w ryzach. W ryzach.
Czas działa teoretycznie na korzyść Dubois, bo ma dwadzieścia siedem lat, Usyk trzydzieści osiem. No Dubois można powiedzieć, że jest u szczytu formy, tak się przyjmuje. Nie wiem, czy się zgadzacie z tym, że ten szczyt formy w wadze ciężkiej to jest od dwudziestego siódmego do trzydziestego trzeciego roku życia. Ale no Dubois z kolei mówił, jestem młodym lwem i cytował, krzyczał, prepare, prepare, fight, destruction. Przygotowanie, przygotowanie, walka, destrukcja. Przemek.
<laughs> Zobaczymy, bo to przed walką to jest wszystko łatwo powiedzieć, dopóki się nie wejdzie do ringu i nie stanie twarzą w twarz w, z przeciwnikiem. A jeśli przeciwnik jeszcze jest na dodatek nieuchwytny i karze się za każdy błąd albo za każdy wolniejszy cios, to wtedy jest to frustrujące. I mm, no często jakby zawodnicy próbują siebie nawzajem wyprowadzić z równowagi po to, żeby zaczęli popełniać błędy. I taka frustracja może być przyczyną tego, że straci Dubois zimną krew i będzie próbował uderzać się na, na siłę. I, i to, co powiedział Zbyszek, wtedy ta jego siła stanie się jego przekleństwem, bo, bo te ciosy są bardzo mocne, ale jak nie trafi, to wytrącają z równowagi zadającego cios.
Zbyszek.
Nie no, może sobie Dubois może krzyczeć, no może chce więcej biletów sprzedać, może, może chce jakąś oglądalność, bo ten już... To, to nie jest tak, że on będzie robił, będzie cuda, no to co, a Usyk będzie stał, będą trzymali Usyka, żeby to przyjmował. Nie, to jest naprawdę, Usyk jest zacwany. Usyk dzisiaj może przegrać tylko z Usykiem, a że jest jeden Usyk, a nie dwóch, to tutaj Dubois może sobie tam jeszcze potem pokrzyczeć. To nie ta półka, to nie ta półka, to jest dobry zawodnik, naprawdę, nie obra- jest mistrzem świata, ale to jednak nie ta półka, daleko mu do... I czy Usyk będzie miał trzydzieści dziewięć czy czterdzieści, to i tak wygra Dubois.
No ale jedna rzecz. Ale też pamiętajmy o tym, że jednak Usyk jest potwor- Dubois jest potwornie silny i w historii boksu jest mnóstwo walk, które, e, które faworyci przegrywali, dlatego że się, nie wiem, na ułamek sekundy zdekoncentrowali albo popełnili błąd. Boks jest takim sportem, który może nie jest w tym względzie specjalnie sprawiedliwy, ale chwila nieuwagi może kosztować walkę, więc y, ciężko postawić przeciwko Usykowi ze względu na jego umiejętności, higienę pracy, dyscyplinę, przygotowania i tak dalej, ale trzeba brać pod uwagę, że siła Dubois jest naprawdę wyjątkowa.
Dubois wierzy, że zostanie kolejnym Anglikiem, który zdobędzie absolutne mistrzostwo świata w wadze ciężkiej po Lennoxie Lewisie. Frank Warren, promotor tej gali, chce zwiększyć limit miejsc na Wembley z osiemdziesięciu ośmiu do dziewięćdziesięciu czterech tysięcy. No, zapowiadają się wielkie emocje. I teraz krótkie pytanie. Jak obstawiacie?
Wynik walki?
Tak jest.
Eee, Usyk przed czasem w drugiej połowie walki.
Zbyszek?
Przemek mi zepsuł typ i będę musiał coś wymyślić. Na, na pewno e, Usyk jest pod każdym względem mądrzejszy, cwańszy, lepiej wyszkolony. Z drugiej strony tylko siła. Stawiam na zwycięstwo Usyka. No zabrał mi, no przecież ja tak nie, nie, ja nie będę mówił tak jak Przemek. I ten, i ten. <laughs> Wygra Usyk i niech tak zostanie.
No dobrze, wygrał Usyk, proszę Państwa, ale jest jeszcze druga informacja istotna związana z wagą ciężką. No, zapowiada się trylogia, pojedynek Usyk-Tyson Fury. Fury wraca, tylko chce walki z Usykiem w Anglii, aby znów, jak mówi, nie zostać oszukanym. Fury oceniał, że wygrał obie walki z Usykiem. Ja cytuję Fury'ego, no nie podzielam tego zdania. Do, a drugą wygrał nawet z przewagą pięciu rund. Czytałem wywiad z nim, gdzie mówi, że oglądałem drugą walkę z Usykiem z około dwieście pięćdziesiąt razy i im więcej oglądałem, tym bardziej widziałem swoją <laughs> wygraną. Trenuję dwa razy dziennie. Termin podobno osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wstępnie na Wembley. Potwierdził to Turki Alalshikh. No i jak myślicie?
Ja w ogóle nie jestem zainteresowany tą walką. Dwa razy Fury z Usykiem przegrał, dwa razy boksował dobrze, zupełnie inaczej jeśli chodzi o styl. Za pierwszym razem bardziej boksował na tylnej nodze i koncentrował się na obronie, próbował wciągnąć Usyka na kontrę. W drugiej próbował to zmienić i próbował atakować, przegrał za pierwszym i za drugim razem i nie wiem, co mógłby wymyśleć, żeby, żeby Usyka pokonać. Tym bardziej, że może jedynie liczyć na to, że Usyk będzie się starzał szybciej niż, niż on sam. I, ale, ale szczerze powiedziawszy, taką walką nie jestem zainteresowany. I w ogóle, ale te nawoływania Fury'ego skłoniły mnie do takiej refleksji, jak waga ciężka zmieniła się na przestrzeni ostatnich lat. No, w, oczywiście nazwisko Fury'ego, Wildera czy Joshuy są dalej, są to ogromne nazwiska. Parę lat temu rządzili wagę cię-, wagą ciężką, no ale w tej chwili chyba powinni się pogodzić z tym, że ich najlepsze lata są za nimi. A z drugiej strony też zawiedziony jestem, bo tymi, zawodnik, tymi zawodnikami, którzy kilka lat temu byli młodzi, typu Hrgović, właściwie tylko i wyłącznie Dubois spełnił pokładane w nim nadzieje, choć za pierwszym razem nie udało mu się Usyka pokonać. Zobaczymy, jak będzie teraz. Więc szczerze powiedziawszy, wydawało mi, wydawało mi się jeszcze trzy czy cztery lata temu, że ta trójka Wilder, Fury i Joshua będą rządzić wagą ciężką dużo dłużej.
Zbyszek, a jak ty obejrzałbyś ten trzeci pojedynek Fury kontra Usyk?
Obejrzałem dwa i trzeci też obejrzę i ja tutaj będę niezgodny z Przemkiem, bo dla mnie mówiłem, że i w pierwszej, i w drugiej walce Usyk minimalnie był słabszym zawodnikiem. Minimalnie mówiłem to i bardziej się e, zgadzam z Furym. Trzecia walka to będą chłopy, już będą mieli swoje lata. No ale jeżeli ktoś dostaje sto milionów dolarów, no jak nie zrobić trzeciej walki? No, no przecież to, to byłby grzech, bo przede wszystkim tu jest podłoże bardziej finansowe, e, wszyscy mają na myśli, a nie aspekt sportowy, bo, bo to już ta trzecia walka jako tako ze sportem niewiele będzie miała wspólnego, ale tak dwóch rewelacyjnych zawodników mogą zrobić wielkie widowisko i stawiam na Fury'ego.
Słuchajcie, jak zwykle Przemek Saleta i Zbyszek Raubo, kontrowersja, ale nie będzie...
Nie kontrowersja, ja mam rację, kontrowersja nie.
Kon- no, no masz... <laughs> Ale teraz już nie będzie żadnych kontrowersji. Mam ostatnie już pytanie do Zbyszka. Podobno wybierasz się na wesele Diablo Włodarczyka i co, nie ogolisz się?
Ale on ze mną się nie hajta, no przecież prawdziwy facet powinien mieć, no przecież ten... <laughs> Z, chyba się jutro ogolę.
<laughs> No. Słuchajcie, Przemek Saleta, Zbyszek Raubo, trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia.
Dziękuję.
Do widzenia.